Nie, włącz, Agata.
Witam, nazywam się Stuła Agata, jestem ze Świebodzic. Chcę wam powiedzieć, że ponad rok czasu y, temu przy, y, przystąpiłam do wiary w Jezusa, wpuściłam Go do swojego serca tak na sto procent i oddałam Mu swoje życie. Od tej pory ono się całkowicie zmieniło. Wcześniej szukałam swojego, wcześniej wszystko takie normalne rzeczy, wiecie, były ważniejsze od Boga. Boga trzymałam w pewnej bezpiecznej odległości, żeby przypadkiem eh, nie musieć coś tam dla Niego bardziej eh, robić, służyć. No, moje życie i ja byliśmy w centrum eh, po prostu. Byłam egocentryczką. Wszystko było ważniejsze. Sprzątanie, gotowanie, zarabianie, dzieci, pokrzyczeć, pokrzątać się, pospacerować. A Bóg, no, do Boga to tak, jak coś się działo złego, to wtedy, wtedy miałam rzeczywiście problem i wtedy Go szukałam. No jednak, kochani, tak to nie działa. Działa to troszkę inaczej. Trzeba jednak z serca zawołać do Niego. Nie wtedy, kiedy Go ekstremalnie potrzebujemy, bo jesteśmy chorzy lub y, dzieje nam się jakaś krzywda, jakieś nieszczęście, ale tak na co dzień przecież człowiek jest bezsilny sam w sobie. Nie jest szczęśliwy, ciągle jest nienasycony, ciągle czegoś szuka, ciągle mu czegoś brakuje. Nie ma żadnej pewności co do swojej przyszłości. A pytanie, co jest ze mną po śmierci? Ja na przykład wcześniej jeszcze, niczym poznałam Boga, zawsze miałam pragnienie życia. I kiedyś nawet powiedziałam na głos, mówię, Boże, jak ja bym chciała żyć, nigdy nie umrzeć, bo ja się tak kurczę boję tej śmierci. Jak ja bym chciała żyć, najlepiej wiecznie. No ale czy to jest możliwe? Wiecie, prawdopodobnie umrę w ciele, ale <laughs> wiem, że wiem, że zaskarbiłam sobie, przyznając się do Boga, wyznając, że On jest moim Panem, że zmartwychwstał, że pokonał grzech, zaskarbiłam sobie Jego niezasłużoną łaskę, czyli życie wieczne w Jego obecności, tak zwane niebo. I poczytuję sobie to na, za największe szczęście, jakie może się człowiekowi przydarzyć. Jeszcze niedawno nawet miałam takie ludzkie, cielesne pragnienie. Ach, Panie, daj mi wygrać w totolotka, ja bym tak sobie chciała zaszaleć i tu bym bliskim pomogła, sobie bym pojechała na urlopik i jeszcze bym sobie tak jakoś odłożyła na wszelki wypadek.
Tak szczerze miałam takie momenty pragnienia tych, tych pieniędzy, bo jeszcze gdzieś tam próbowałam gonić za mamoną. Ale stwierdziłam, że mam jakąś tam pracę, mam z czego żyć, zaraz się pojawi lepsza. Wiem to na pewno, wierzę w to, więc tak będzie. I doszłam do wniosku, że przecież ja mam coś o wiele bardziej wartościowego. Jestem czymś bardziej ubogacona niż tymi pieniędzmi. Ja wygrałam życie wieczne w Jego obecności. Ja, ja też wygrałam powodzenie już tutaj, na ziemi. Jego wsparcie, bo przecież Duch Święty z nami jest i mamy obiecane, że jak będziemy szukać spraw Królestwa Niebieskiego na pierwszym miejscu, to wszystko inne będzie nam dodane. I ja ogłaszam, że jestem zwycięstwą, zwycięzcą pod każdym względem. Jestem tego świadectwem, jestem tego przykładem. Wcześniej miałam złamane życie. Nawet nie chcę mówić, czym się zajmowałam. Było to potworne. <laughs> Byłam najlepsza w kombinowaniu. <laughs> Ale teraz jestem dumna z tego, że prowadzę skromne życie i mam czyste sumienie przed Bogiem. I to jest największą wygraną dla mnie. Życzę wam tego samego. Dziękuję.